Thank you.
Prosiłem cię, kurwa, żebyś nie robił tych, kurwa, drzwi. I chuj zginąłem przez twoje zajebiste drzwi na dole, kurwa. Po chuj ty reinforcujesz, stary. A pierdolę, ale po chuj ty robisz te drzwi na dole, stary. Powiedz mi po co, stary. A przestań, kurwa. To spierdalaj, ale nie zamykaj tych drzwi, stary. Na chuj ty drzwi na dole zamykasz, kurwa mać, jaka głupota, żenada.
Okay.
One friendly operator remaining.
Fuck! Left.
Op 4, last operator standing.
O kurwa, jaki haks. Ten koleś przez ścianę ciebie napierdalał, stary. Patrzę na kamerę.
Yeah, watch. Behind the wall, straight ahead.
Jest, jest, już ci go namierzam. Jest przy tej, kurwa, w tym dużym pokoju, po lewej stronie jak wejdziesz.
The left behind the wall.
Jak wejdziesz, to po lewej stronie. Idzie do drzwi, uważaj, poczekaj. Poczekaj, podchodzi, podchodzi, podchodzi. Jeszcze trochę. Już, już jest, już jest.
Left, left, left.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Tak. Ale stary, proszę cię, nie rób tych drzwi na dole nigdy, bo ja tam biegam, stary, i zginąłem. Ale po co ty je robisz? To jak uciekasz, to uciekaj, nie rób drzwi, na chuj ty je robisz w ogóle. Dobra, spadamy, nie chce mi się już. Tak? Pięciu zabiłeś? Ładnie.